Cześć, tu Piotrek z Lunch Next i w tym krótkim filmiku pokażę Wam, jak restauracje, kawiarnie, barbershopy, teatry czy inne lokale mogą łatwo i szybko zacząć sprzedawać vouchery. Pierwszy krok to kliknięcie Dołącz i podanie tutaj swojego adresu e-mail, na który zostanie wysłany link, dzięki któremu możemy ustawić hasło i zalogować się na stronie. Po zalogowaniu widzimy, że pojawił nam się tutaj przycisk Moje konto, który przenosi nas do takiego centrum dowodzenia, które na ten moment jest oczywiście puste i pierwszy krok to rejestracja płatności z, nas, z naszym dostarczycielem płatności Stripe. Po kliknięciu tutaj przeniesie on nas do formularza Stripe, gdzie podajemy informacje na temat swojej działalności gospodarczej, które później będą zweryfikowane przez Stripe. Po zakończonej rejestracji Stripe można rozpocząć tworzenie vouchera. Po kliknięciu tutaj yy, widzimy opis, jakie informacje prosimy, by zostały do nas przesłane na podany adres e-mail i chwilę później my odpowiemy już Państwu z informacją, że vouchery są aktywne. Tak może wyglądać przykładowy voucher z zaproponowaną przez Państwa grafiką. Jest też możliwość dodania zniżki, na przykład dziesięć procent, a tutaj klienci podają dane do płatności do procesowania przez Stripe. Chwilę po realizacji płatności klient otrzymuje voucher na podany adres e-mail i on zawiera jego wartość, a także jego numer, który klient podaje podczas realizacji vouchera w kawiarni, restauracji czy innym lokalu. Państwo otrzymują e-mail potwierdzający, że voucher został sprzedany, a żeby zobaczyć dokładniejsze statystyki sprzedanych voucherów, można zalogować się z powrotem na lunch next kropka com. Po powrocie do naszego centrum dowodzenia widzimy, że sprzedaliśmy na przykład dwa vouchery, jeden za sto, drugi za dwieście złotych, a ponieważ stosowaliśmy zniżkę dziesięć procent, to całkowity przychód to dwieście siedemdziesiąt złotych. I teraz wyobraźmy sobie, że klient przychodzi do kawiarni czy do restauracji, yy, pokazuje numer vouchera i nabywa produkt czy usługę za dwanaście złotych. Wtedy w bardzo łatwy sposób, yy, możemy tutaj, yy, umieścić tę wartość i zapisać ją na przyszłość. Jeśli chodzi o wypłatę środków, ta odbywa się zgodnie z zasadami naszego procesora płatności Stripe i rozpoczyna się siedem dni po zarejestrowaniu płatności, a od tego czasu codziennie. Przychód zostaje po-, automatycznie pomniejszony o koszty transakcyjne Stripe, natomiast my, Lunch Next, w czasie pandemii nie pobieramy żadnej dodatkowej prowizji. Dziękuję za obejrzenie filmu. W razie jakichkolwiek pytań prosimy o kontakt i powodzenia.